Dzień dobry. Myśleliście kiedyś nad tym, dlaczego tak trudno znaleźć miejsce, w którym można przyjąć naprawdę dobry masaż hawajski? Myśleliście? Dobra, nie myśleliście. Ja myślałem. Bo sam szukałem i czasami szukam też dla siebie. I pierwszy problem, który od razu widzę, jest taki, że ktoś, kto nie wie, czym jest masaż hawajski Lomi Lomi, szuka po prostu miejsca, gdzie można go odbyć. Czyli szuka miejsca. A istotą tego masażu jest to, żeby był właściwie wykonany i z właściwą energią, intencją, techniką, że trzeba znaleźć człowieka, nie miejsce. Miejsce jest wtórne. To człowiek jest istotą tego masażu, bo jest to spotkanie człowieka z człowiekiem, jak często mówię. Miejsce tak, może być piękniejsze, ładniejsze, z basenem obok, pełne spa, pełne wodotrysków, jak ja to mówię, pełne ludzi często, co już jest problemem, bo zbyt dużo hałasu, za mało skupienia. I to miejsce jest nieistotne. Liczy się, kto ten masaż wykonuje. Nie znaczy to, że w miejscach typu spa nie znajdziecie może osoby, która znakomicie wykonuje ten masaż, chociaż mam wątpliwości, czy wykona wtedy masaż w wersji Lomi Lomi Nui, gdzie trwa on ponad dwie godziny, bo w centrum spa, cóż, biznes is biznes, przepraszam cię, winę tu. Więc wracając do początku mojej wypowiedzi, trzeba szukać człowieka. I dlaczego teraz trudno znaleźć człowieka? Bo to też nie jest wcale takie łatwe. Ofert czy też miejsc, gdzie widzicie w rozpisce salonu, masażu czy innego miejsca, gdzie jest wyszczególnione Lomi Lomi, jest dosyć dużo. Natomiast jak znaleźć tą właściwą osobę? Na pewno jest to problem że zbyt dużo masaży w ofercie i pojedyncze osoby wykonujące ten masaż no nie mogą pogodzić wszystkiego. Albo robimy jedno, albo robimy drugie. Nie możemy mieć pełnej rozpiętości, no chyba że włącza się tutaj marketing. I dlaczego ten masaż sam w sobie dla osób, które go wykonują, też wcale nie jest łatwy, a przez to nie ma wielu osób, które wykonują go w sposób taki, że zapewni Wam i przeżycia, i odpowiednią efektywność tego masażu. Ano dlatego, że ten masaż musi połączyć dwie natury. Z jednej strony naturę związ- człowieka, naturę związaną z umiejętnością wykonywania pewnych technik, pewnych ruchów, nauczenia się ich, a z drugiej strony wymaga się od tej samej osoby pewnego, pewnej wrażliwości, czucia energii innej osoby, dostosowania się do tej energii i bycia w połączeniu z tą drugą osobą w trakcie masażu. I to nie są rzeczy z tych dwóch różnych światów, które łatwo się ze sobą łączą, bo się nie łączą. I nawet sama umiejętność wykonania technicznie tych ruchów wymaga dłuższej, dłuższego czasu nauki, wymaga przede wszystkim też dużej sprawności masażysty czy też masażystki, bo masaż Lomi Lomi nie jest masażem statycznym, gdzie stoję przy osobie i pracuję na ramieniu czy też na mięśniach pleców w jednym określonym miejscu albo zajmuję się nogą. To swego rodzaju taniec. Poruszanie się wokół stołu jest bardzo płynne i wymaga pewnej sprawności. Nawet bym powiedział, wykonując rotację stawów, robiąc pewne rozciągnięcia całego ciała osoby masowanej, wymaga to pewnego zasięgu ramion, nawet bym powiedział. A pamiętacie, masaż trwa dwie godziny, więc to jest dwie godziny sprawności. Druga rzecz, wymaga też wiedzy, świadomości, jak zbudowane jest ciało człowieka, gdzie przebiegają jakie mięśnie, gdzie możemy coś mocniej, gdzie musimy być bardzo uważni, gdzie musimy zareagować często na pojawiające się jakieś dysfunkcje ciała. Na masaż nie przychodzą osoby idealnie idealne, a nawet jak takie przychodzą w rozumieniu wysportowane, to wcale nie oznacza, że tam nie ma napięć i dysfunkcji. Nie jesteśmy jako ludzie idealni, więc ten masaż od osoby wykonującej wymaga dużej sprawności. Jednocześnie, to już powiem ze swojej perspektywy, wymaga jeszcze jednej rzeczy, którą bardzo mało masażystów mm, zajmujących się Lomi może mieć, albo może akurat ci jeszcze jako tako, ale w ogóle masażyści, jest to świadomość własnego ciała, własnych możliwości. Nawiązuję tu częściowo do tej sprawności, ale też własnej energii tego ciała, tego, co ono potrzebuje, jak ono przyjmuje masaż. Jeżeli masażysta wykonuje masaże, a sam je rzadko przyjmuje, to, i, to jest, to jest trochę oderwany od wykonywanych czynności. I teraz druga rzecz to umiejętność i czucie energii długiego, drugiego człowieka, bo przecież na Lomi spotykają się dwa inteligentne systemy nerwowe, które są w połączeniu. Bo masaż dla mnie, masaż Lomi Lomi to masaż w połączeniu z drugim człowiekiem, w uważności na drugiego człowieka, ale i czuciu jego energii, nawet tej negatywnej, która gdzieś tam jest. I nie mając tej wrażliwości, jestem tylko wykonawcą pewnych mechanicznych ruchów. Jeżeli nie mam wiedzy fizjoterapeutycznej, gdzie co, anatomicznej może bardziej, gdzie co prze, przebiega, to też wykonuję go w sposób trochę mm, może niedbały to złe słowo, ale w sposób nieprecyzyjny, bo czym innym jest y, masaż wzdłuż kręgosłupa w samej bruździe przykręgosłupowej, a czym innym dwa centymetry w prawo bądź w lewo. E, czym innym jest ruch po ramieniu i szyi ze świadomością, jakie są tam mięśnie i dlaczego unerwienie tam przebiegające jest takie ważne dla naszego układu nerwowego, a czym innym po prostu zgodnie z podpatrzonymi ruchami wykonanie jakiegoś ruchu ręką. I tych elementów jest bardzo, bardzo dużo i jest to trudne, żeby ogarnąć to i przetrawić w sobie i wiedzieć, jak ten mój konkretny ruch przekłada się na to, co może czuć osoba, która przyjmuje ten masaż. Każdy z takich osób jak ja musi mieć tę świadomość, że mamy swój pewien rodzaj stylu, e, własnych ruchów, które musimy odpowiednio dostosować do tego, co wykonujemy.
Wracając jednak do tej duchowości, dla mnie czucie osoby, która tu przychodzi, czy też spotyka się ze mną, jest najistotniejsze. Często dość długo spędzam, zanim osoba położy się na stole, bo nawiązuję rozmowę, bo jest ważne wszystko, co dotyczy tej osoby, jej intencja, jej oczekiwania. I ja też muszę wyjaśnić, co ja będę robił, żeby ta osoba od początku do końca czuła się bezpiecznie. Bo jeżeli tego nie ma, to możemy nie zaczynać masażu w zasadzie, bo to będzie mechanika, to będzie pougniatanie trochę mięśni i już. A ten masaż ma być czymś jeszcze. Kiedy człowiek schodzący ze stołu spod moich dłoni wie, że zdarzyło się jeszcze coś w nim, nie pomiędzy nami, w nim, w tej osobie. I te przeżycia są dla tej osoby, nie dla mnie. Może o nich opowiedzieć, ale nie musi. Nie jest to wymagane. Więc łączenie tych wielu obszarów jest trudne. A dochodzimy jeszcze do kolejnego elementu, jak wykonać ten masaż z pełnym zaangażowaniem, z pełnym, w pełnym połączeniu z drugą osobą, z czuciem jej energii. W momencie, jeżeli pojawia się tam energia, która jest energią witalną, energią seksualną, bo to jest natura człowieka. Czujemy dotyk i staje się on dla nas przyjemny, staje się dla nas przyjemny i często kojarzymy go z czymś. I z tym też trzeba się umieć, może nie zderzyć, bo to jest złe słowo tutaj, ale przyjąć to, że wykonując pewien masaż, muszę mieć świadomość też taką, że on sprawia jakieś wrażenie. Może być przyjemne i dobrze, że jest przyjemne, to nie ma boleć, ale jednocześnie muszę go wykonywać tak, żeby ta osoba odebrała ten masaż we właściwy sposób, żeby się nie czuła hmm, przekroczona. I tak samo osoba masująca musi się czuć pewnie i nie czuć się przekroczona. I czuć się bezpiecznie. No i teraz połączenie tych dwóch rzeczy na stole do masażu, gdzie masowana osoba jest tylko przykryta cienką chustą w miejscach intymnych. Osoba masująca raczej też nie ma na sobie kombinezonu ochronnego, ani grubej warstwy odzieży i jesteśmy blisko. Praktycznie bliżej często już nie możemy być, bo bylibyśmy wtedy w połączeniu całkowitym fizycznym. Więc jesteśmy blisko i teraz znalezienie e, tego balansu między tym, że jesteśmy blisko, że nasze energie się prze, przeplatają, nie, one się mieszają trochę. To jest trudne czasami na początku dla obydwu stron. I dlatego ten masaż za każdym razem jest inny. Pierwszy jest inny, drugi, trzeci. Ja poznaję osobę, która, którą dotykam i którą masuję, i ograniczenia fizyczne nawet, albo możliwości fizyczne. Ona czy on musi zaakceptować mnie, mój dotyk. I dlatego jest to trudne. I oczywiście, że najłatwiej w tym, tak jak dla mnie, byłoby się odciąć od tych wszystkich rozważań. Wiem, jak wykonać mnóstwo ruchów, które są w Lomi Lomi. E, wiem, jak je zrobić technicznie. Mm, wiem, gdzie przebiegają mięśnie, gdzie się zaczynają i gdzie kończą, które są ważniejsze, które są delikatniejsze. E, I wszystko to jestem w stanie robić. Mogę się tak odciąć, że będę to wykonywał na pamięć i mechanicznie, z zamkniętymi oczami. Co zresztą swoją drogą robię, ale z innej przyczyny. Tylko że wtedy w zasadzie mogę już nie masować, bo to będzie obok. To będzie obok kogoś, kto przychodzi i ten ktoś to będzie czuł. Jestem tego pewien, że będzie czuł. A jeżeli nie będzie czuł, to często odpowiadam, to znaczy się, że nawet nie wie, że był na Lomi albo to nie było Lomi. E, więc tych aspektów trudnych jest dużo. E, a one muszą się znaleźć w jednej osobie, w jednym mężczyźnie, w jednej kobiecie, która wykona ten masaż w sposób właściwy, tak trochę jak pasjonat. Mimo że to usługa płatna, nie kosztuje mało, to nie jest półgodzinne głaskanie po głowie i wymaga odpowiedniego przygotowania, stąd może to nie jest najtańszy masaż z wszystkich, które znam.
Ale tu wrócę do początku, który był już bardzo dawno. Szukamy często miejsca, a nie szukamy ludzi. A w tych miejscach mogą być różni ludzie i oni ten masaż wykonają tak, jak sami myślą, że go wykonują i że jest wykonywany właściwie, bo tak ich ktoś nauczył. Tylko żeby Lomi było wykonywane hmm, we właściwą intencją i zrozumieniem, to trzeba <laughs> samemu trochę żyć w tym Lomi, myśleć o tym Lomi i o drugiej osobie, o jego ciele, o, i, o, o rzeczach, które w ciele są. Mm, I wtedy się ten masaż wykonuje, może nawet za każdym razem nieco inaczej, ale z, tam czuć to zaangażowanie, tą pasję, to, że wszystko jest istotne. A na końcu jeszcze powiem o jednej rzeczy, która mnie z jednej strony bawi, a jednocześnie jest bardzo, hmm, tro-, może bardzo, trochę kontrowersyjna, bo w końcu pojawia się tam ta nagość. Nagrywałem o tym osobne odcinki, o tej tak zwanej cholernej nagości. Tak, odkrycie ciała, zakryte tylko miejsca intymne, mm, cienka chusta, mm, dotyk drugiego człowieka. No i teraz trzeba się, mówię ze strony masażysty, z tym zmierzyć. I to jest często trudne dla wielu osób, które zechciały się nauczyć techniki Lomi Lomi. Mm, dlaczego? Bo mamy żyjącą nagą osobę tuż pod swoimi dłońmi. Yy, a to nie ma być masaż erotyczny. Tym się nie zajmujemy. A jednocześnie tą energię będziemy czuli, bo taka energia naturalnie w ciele człowieka jest i w róż-, na różnych etapach jego życia jest mniej lub bardziej wyczuwalna bądź zarządzająca życiem tego człowieka. Więc my przy tym jesteśmy i jednocześnie nie możemy się całkowicie odizolować, bo wtedy przestalibyśmy się w ogóle dotykać, tak? Żeby nie daj Boże coś nie uruchomić albo nie zostać podejrzanym o jakiś zmysłowy ruch. No i to jest trudne. A jak to zrobić, kiedy jest się młodą dziewczyną masującą i mamy mężczyznę na stole? O często, niestety, taki jest świat, takie życie, często o nieokreślonych intencjach, tak to nazwę. No jest z tym pewien problem wtedy. I ona sama siebie chroniąc, stwarza sobie swoją przestrzeń, tylko że potem to przenosi się, może się przenieść na kolejne, kolejne masaże, które z perspektywy jej bezpieczeństwa nie są żadnym zagrożeniem, ale ona musi stworzyć swoją strukturę ochronną. I to czasami jej, i mówię tu po, po rozmowach z moimi koleżankami, i to czasami jej przeszkadza przekroczyć tako, taki dystans, który umożliwi wczucie się w tą energię drugiego człowieka, bo może być to źle odebrane, bo może być źle zrozumiane, bo może być zrozumiane jako zachęta do nie wiadomo czego. Czy ja, masując kobietę, mam odwrotny problem. Muszę tak to robić, żeby nie zostać zrozumiany, że próbuję z nią coś zrobić. Nie, ja próbuję zrobić ten masaż najlepiej, jak tylko potrafię zrobić, bo ta osoba na to zasługuje, bo przyszła tu po to. A to jest trudne, bo znowu mamy nagość, mamy dotyk, tak, który się kojarzy z mnóstwem rzeczy. Eee, I dla nieświadomych osób swojego ciała, a przecież takie często tu przychodzą, jest to trudne. A teraz jak to zrobić, jeżeli osoba masująca, czyli ja, miałaby sama ze sobą jakąś sprzeczność, ze swoim ciałem, ze swoją nagością, ze swoim odbiorem nagości drugiej osoby. Na szczęście z tym nie mam problemu. Pod tym względem mam w sobie wszystko, bym powiedział, znakomicie ułożone, od, poczynając od poczucia wstydu, czy też yy, jego braku, yy, po odbiór energii seksualnej drugich osób, bo ona jest, ona jest wszędzie, mniej lub bardziej. Kiedy masuję mężczyznę, to jeszcze inna energia, taka sama cielesna. I też ta osoba musi wiedzieć, że ja nie zmieniam się w tak zwanego mechanika, który będzie coś tam naprawiał na jego ciele. Tylko też staram się, żeby ta energia moja z jego była w korelacji, a nie w sprzeczności. Bo na koniec, co jest najistotniejsze w tym, że to jest spotkanie człowieka z człowiekiem, dwóch istot, które są bardzo blisko siebie i czują przez swój dotyk to, co nam, ssakom, jest najbardziej potrzebne. Kontakt z drugim.
osobnikiem tego samego gatunku, bo to zapewnia nam poczucie bezpieczeństwa. Nasz układ nerwowy autonomiczny odbiera i potrzebuje takie sygnały od innych ssaków, że jest bezpiecznie, że może się oddać czemuś, co jest określane w teorii poliwagalnej jako stan zamrożenia, wycofania, ale w bezpieczeństwie. Kiedy nie trzeba ani walczyć, ani uciekać, ani nic zrobić, a czujemy się bezpiecznie. I to jest najistotniejsze i to, co ja często chcę tutaj osiągnąć, kiedy z kimś się spotykam na sesji masażu, aby taka osoba w, po rozstaniu, po wyjściu już, czy, czy po moim wyjściu z samej sesji czuła, że tu było wszystko to, czego szukała, albo było tu więcej niż się spodziewała. Bo to jest najistotniejsze w tym masażu. Ma koregulować nasz układ nerwowy. A że odbywa się to dotykiem, no właśnie odbywa się to tą, tym, czym my jako ludzie komunikujemy się z drugim człowiekiem. Wzrokiem, mimiką twarzy i dotykiem. E, mimikę twarzy i, w-, i wzrok, i spojrzenie mam przed i po sesją, a dotyk jest na samej, na samej sesji. Więc kończąc ten już niesamowicie długi, przypuszczam, materiał, hmm, powiem, nie szukajcie miejsc, nie kierujcie się nazwami, szukajcie człowieka, mężczyznę, kobietę, kogo wolicie. Sprawdźcie, nie zawsze się uda od razu, trzeba po prostu pójść i zawierzyć, tak, zawierzyć. Powiedzieć nawet o tym, że się czegoś lękamy i znaleźć tą osobę dla siebie, a potem się jej trzymać rękami i nogami. I cieszyć tym, że można regularnie doświadczać koregulacji naszego układu nerwowego i doświadczać pełnej akceptacji, pełnego zrozumienia, pełnej, pełnego połączenia z drugą osobą. I wtedy ten masaż będzie służył naszemu zdrowiu, naszemu dobrostanowi. I mam nadzieję, że z kimś, kto to oglądał, zobaczymy się kiedyś gdzieś. Do widzenia.